Panie Marszałku, Wysoka Izbo, no przyznam, że z pewnym zasmuceniem przysłuchuję się tej debacie, a przede wszystkim argumentacji pana senatora sprawozdawcy, która przemawiała do komisji. Szkoda, że nie ma pana senatora wnioskodawcy, pana senatora Wacha, który składał wniosek o odrzucenie tego projektu uchwały, ponieważ my w tej chwili mówimy o źródłach tożsamości Polski i źródłach tożsamości europejskiej. Jeżeli w tej Izbie, w Senacie Rzeczypospolitej Polskiej, w czasach, kiedy mówi się o kryzysie wartości, mówi się o utracie tożsamości Europy, a tu mogę powiedzieć, że byłem niedawno w delegacji Sejmu i Senatu, prezydiów Komisji Sejmu i Senatu Spraw Zagranicznych w Moskwie i przewodniczący Rady Komitetu Spraw Zagranicznych Rady Federacji, czyli rosyjskiego Senatu, arabista, oczywiście człowiek doświadczony, zakorzeniony rodzinnie jeszcze w starym systemie, powiada tak. Byłem niedawno w Paryżu podczas rozmów plenarnych i pytają mnie się, jak ja się czuję w Paryżu. A on odpowiedział, czuję się coraz lepiej, bo już mogę powszechnie rozmawiać po arabsku. I to jest miara, o której my w tej chwili dyskutujemy. I uważam, że przejawem, no nie wiem jakiego słowa tutaj użyć, ale przejawem dla mnie zdumiewającym jest w ogóle pomysł na odrzucenie tego typu projektu uchwały. Jeżeli ona w jakimś sensie się zdezaktualizowała, w sensie przyczyny, a czy mówię o tej rocznicy kanonizacji, to ja złożę odpowiednie poprawki i możemy tę uchwałę zaktualizować, jeżeli to Wysokiej Izbie przeszkadza. Rzeczywiście, żeby była zgodność tutaj czasu ewentualnego podjęcia tej uchwały. Zastanowię się jeszcze nad tym, mam jeszcze chwilę. Natomiast chciałbym powiedzieć, że święta Jadwiga to jest wręcz modelowy przykład osoby, która nie tylko powinna być patronką Polski, ale powinna być patronką jednoczącej się Europy. Andegawenka, Europejka, współtwórczyni wielonarodowej, wieloetnicznej, wielokulturowej, wieloreligijnej Rzeczypospolitej, twórczyni Uniwersytetu Jagiellońskiego, No, Wysoka Izbo, tutaj w Izbie zasiada wielu wybitnych przedstawicieli nauki. Proszę mi odpowiedzieć na pytanie, jaką rolę w dziejach Polski odegrał Uniwersytet Jagielloński? Weźmy chociażby okres autonomii Galicji, a więc po roku 1867. To dzięki Uniwersytetowi Jagiellońskiemu zostały przygotowane kadry dla późniejszej wolnej II Rzeczypospolitej. Tam nastąpił niebywały rozwój nauki. Mało tego, nie wiem, czy panowie i panie senatorowie wiedzą, że w roku akademickim 1906-1907 na Uniwersytecie Jagiellońskim studiowało 17% młodzieży pochodzenia chłopskiego. Był to wyższy współczynnik niż w czasach PRL-u, kiedy niejako ustawowo premiowano sposób rekrutacji na studia ze względu na pochodzenie społeczne. To był pewien fenomen. I kto był jego współtwórcą czy twórcą? To święta Jadwiga. A tu w Wysokiej Izbie słyszymy, że rocznica są jakieś preteksty. To są preteksty zmierzające do przekreślenia naszej tożsamości. Przecież to nie, ona nie jest czczona z tego tytułu, że jest świętą, to jest niejako dopełnienie dzieła jej życia, tylko ona jest czczona jako wybitna postać w historii środkowej Europy. Mało tego, w ogóle w historii Europy, bo Europa XIV wieku była Europą uniwersalną. I Uniwersytet Jagielloński był pierwszy w Europie Środkowej, który powstał. Ja przypomnę, że Uniwersytet Wiedeński, bardzo słynny, powstał dopiero rok później, w roku 1365. I był to pierwszy uniwersytet niemieckojęzyczny. Więc po prostu jeżeli my sami nie będziemy szanowali wartości, jeżeli my sami nie będziemy pamiętali o własnej przyszłości, to nie będziemy szanowani przez innych. Będziemy klientami i będziemy po prostu osobami bez pamięci, bez przyszłości, bez tożsamości. A mamy akurat wspaniałe korzenie. Akurat święta Jadwiga to jest postać, która wyjątkowo odpowiada duchowi współczesnych czasów i tych problemów politycznych, kulturowych, z którymi dzisiejsza Europa się po prostu styka. Więc przyznam się, że dla mnie jest to niezrozumiałe. Przypomnę, że parlament węgierski przyjął konstytucję, w której odwołuje się do świętego Stefana, historycznego twórcy i założyciela Królestwa Węgier.
I mimo że wydawało się, że państwo węgierskie jest bardzo zlaicyzowane no, w wyniku różnych procesów historycznych, ale w tej chwili ewidentnie wobec tego, co dzieje się w Europie, poszukuje odwołania do czytelnej, jasnej i klarownej tożsamości oraz do jasnego aktu założycielskiego tego państwa. A tym aktem była chrzest Węgier dokonany za czasów króla Stefana i powstanie, no, powiedzmy, na ówczesne realia Królestwa Węgierskiego. Także postać świętej Jadwigi wzbudza również zainteresowanie poza granicami. Ja otrzymałem maile ze środowisk polonijnych, między innymi z Australii, gdzie działa Stowarzyszenie imienia Świętej Jadwigi, które jest żywo zainteresowane. Nawet nie wiem, pozdrawiam, bo prawdopodobnie oglądają za pośrednictwem internetu transmisję, chociaż w Australii jest teraz zupełnie inna godzina. I pewnie ze zdumieniem się przysłuchują tej debacie, argumentom, jakie padają za odrzuceniem tego projektu uchwały i dziwią się, że w wolnej Rzeczypospolitej po prostu jakaś taka niechęć, czy nie wiem jak to nazwać, czy niezrozumienie dla tożsamości kulturowej, państwowej jest i że to powoduje, no, że po prostu my skazujemy się na jakiś po prostu, no nie wiem jak to określić, no na fałszowanie własnej historii po prostu. Bo jeżeli się nie odwołujemy do czytelnych, ja rozumiem ten rechot przedstawicieli środowisk, które kiedyś w przeszłości dużo zrobiły, żeby kulturowo, religijnie, społecznie degradować tożsamość państwa polskiego. Rozumiem, rozumiem, przyjmuję to. Taka jest nasza rzeczywistość. Dziękuję.